Ja dzisiaj nagrywam odcinek u mojego kolegi i zaraz właśnie dołączę, bo
Używa przycisk Nowe powiadomienie dla użytkownika Mariusz Naturalny.
no na razie tylko on gra. Okej, jest. Co ja robię?
Podłączony. Kontroler bezprzewodowy DualSense.
Ej, zabrałem ci drewno!
Bateria w pełni naładowana. Nowe powiadomienie dla użytkownika Mariusz Naturalny.
<laughs> Zabrałem drewno i przy... skopałem dwa, a mam trzy.
Mikrofon wyciszony.
Bo jak się zrespiłem, to zabrałem drewno. Okej. A jak robimy... No przechodzimy Minecrafta, czy nie?
Tak.
Okej, przechodzimy. Ej. Ej, widzowie, typowy noob. O, drzewo! Okej. Zrobię tyle. Będę taki bogaty przez to. <laughs> Okej. Wiem jak... Ja już wiem, jak się robi craftingi Mabel. Typowy noob. Wiem, jak się robi craftingi Mabel.
Elo bambolku.
Co? Czemu mi nie lubi? <laughs> Nie wiem, teraz na pewno. A, ty stworzyłeś. No kur...
Nowe powiadomienie. Nowa aktualizacja pobranego pliku.
Aki.
Naciśnij przycisk R S, aby poznać szczegóły.
Ja robię tylko kilo. Po co żeś zrobił? Miecze, miecz i kilof? O, widzowie, też wbijcie na kanał mojego kolegi, jak będzie miał, bo jeszcze na razie nie będzie.
Będzie się nazywać Lixter dwa.
No ale na razie jeszcze nie ma tego kanału.
Tak, ale wkrótce będzie.
No, więc kiedy tak go nagrasz? No,
E, tak, e, będzie w środku czerwca. Jeszcze tydzień, dwa e, i będzie.
no jak słyszeliście, tydzień, dwa i będzie.
Będę też wam vlogi nagrywać, ale najpierw Brawla.
Ej, po co ja to zabiłem? <laughs> Jak to mi tak... A gdzie ty jesteś?
O!
Bo ty masz...
Co?
O ty. Ej, no gdzie ty jesteś? O, o to Jezu.
Bambolu. Gdzie ty?
A gdzie ty najpierw mi? Okej, to jest... O, okej, lecę do ciebie.
Już się zbieram. O!
A po co ci liście?
Żeby przypalać.
A ja nie chcę przepalać. Co, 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 co? Co zaczynasz? Co, co? Przecież wiesz, że ja jest, że ja lepiej gram od ciebie w Minecrafta. Bardziej ogarniam. O!
Okej, to ja tak zrobię. Ja na ląd chcę wyjść. O kurde.
Widzowie, na moim kanale pokażę twarz na tysiąc subów.
Ha! No, no, no babelku. Chodź tu. Bambol, bambol.
Widzowie, jak coś, to e, będą vlogi, ale filmy będą codziennie o osiemnastej.
A u mnie różnie. U mnie różnie.
Mm. Dobra, zabiję tego gnojka.
Ale na pewno będą przed piętnastą. No chyba, że będę zmęczony, no to będą trochę później. <laughs> No to widzowie.
I będę też wam na innym kanale nagrywać o rybach.
A, o rybkach.
Bo mam w domu pięć ryb.
No ma, ma, ma. To prawda, bo ja u niego jestem i ma. O kurde, o kurde, o kurde, ale gówno.
Pięć ryb. O ty. O ty mały.
To ja teraz cię też zabijam.
Strefuję.
Ej, no właśnie, ty masz mało H P.
Dzięki, gnojku.
O ty gnomie. Czekaj, gdzie ty jesteś, to dupy? O, o, no.
Ja pierdolę.
Nicze. Okej, to teraz...
Mam cię w dupce.
Ale strefa, ale strefa, ale strefa! No ty jest! Ej, bo my się tak bawimy, a my mamy przejść Minecrafta.
A, oddawaj mi kilo.
Jak ja nawet kilofa nie mam.
Mam, ma, a. Gdzie ty jesteś?
W dupie. Ronaldo fenomen. Ale strefa, ale strefa.
Ja pier... O, na drzewie jestem. Jak coś, to za, niedługo zagram jakiś inny e, no, świat.
Okej. Okay. <laughs> O kurde.
Oj, czemu? I, i bomba, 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 bomba. Ej, creeper! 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 Ej, ale wiesz, że ja tobie właśnie zniszczyłem miecz? O kur... Ej, ale teraz mam więcej H P. A i tak tylko o pół serduszka więcej.
A patrz! A ja, ja się ukryłem.
Opie, ogarnij się.
Ja pier...
<laughs> Nubek, nubek, srubek. Ej, ale ja już nie oglądam Wojana, bo... Em, no Nubek jest zmieniony w Nubka on.
I, i e, no, e, wtedy co się Nubkowi zmienił głos, to e, i od tego czasu nie było Paliona i, i, i Palion zastępował na Nubka.
No.
Bo, bo i dlatego miał inny głos, bo w mikrofonie coś tam sobie zmienił. A w ogóle to e, pozdrawiajcie i, i no ja jak coś to nie, będę powiem moją prawdziwą nazwę, jak będę mieć z pięć, dziesięć tysięcy subów, to powiem moją prawdziwą nazwę i B.
A moją nazwę możecie się dowiedzieć, bo wiecie, nazywam się Igorczeto na kanale, to moją nazwę możecie się dowiedzieć, ale jak ktoś nie wie, no to na dwadzieścia subów powiem. A bardzo mało brakuje, ale większość pewnie się domyśliło, jak się nazywam naprawdę. A ten Lixter Król to wcale nie jest takim królem.
Ej, dawaj, dawaj na jakimś innym świecie, dawaj gramy.
Ej, ej, nie, nie, poczekaj. Kurde. Okej, to na innym świecie gramy.
Dobra, czekaj. Gdzie, aj, albo sobie robimy jakiegoś moda.
Ej, no moda.
A czy na tym świecie przetrwaniu?
A może moda kubkowego? <laughs> A jest w ogóle taki mod?
Nie.
A, no to szkoda.
Tylko za tydzień gramy.
<laughs>
To gramy ten?
No.
Czy na... A, dobra.
Tak, ten. Okej, okej, moki. Ej, ale ja wtedy tyle zazbierałem tego drewna na tym.
No a kiedy kończymy odcinek?
Za pięć minut.
To tak szybko za pięć minut?
O, tu jest Bambol, bo patrzcie, widzicie na jego skina? O ty mały. Ej, dzięki. O, mam mieczyk. Nie wiem skąd, ale to nie moje konto, bo, e, bo tutaj ktoś się mi włamał, ale nie wiem kto. A to jest jakiś bambolek po prostu.
Nie, bo ja po prostu zbierałem tyle drewna, żeby zrobić, żeby powiększyć wyspę.
Ej, a wiesz, że ty się bardzo daleko zrespisz?
No. Wiem. I stracę drewno.
A w ogóle jest pokojowy, więc...
Nie! Nie! Jezus, spieprzam. No czemu?
Dobra, nie będę się bić.
Okej, bo ja mam tyle drewna, ogarnij się.
Eee, jak się...
A ja polecę tam, żeby zebrać więcej drewna.
Dobra, dam, dam dla tego nubka, diamenta, na szpadla.
O, no właśnie. Ej, ale widzisz to? Ej, ale widzisz to? Mam siekierę. Brawo. Okej.
Dobra, o tym małym gnojku. My się wyciszyliśmy, bo nasz mikrofon nie działał.
No to się stało.
No a w ogóle to ja będę e, nagrywać na kompie i a, a, a teraz nagry, e, no, e, ten Igorczeto nagrywa na...
No, więc to się... To widzowie, to nas wszystko. Pa, pa.